Kalendarz Google na stronie internetowej. Jeśli posiadamy już utworzony kalendarz, z jego osadzeniem nie ma problemu. Na zakładce Wstaw wybieram kalendarz i mam dostępne kalendarze, na przykład plan zajęć. Wstaw. Publikuję. I przechodzę na odpowiednią kartę. I kalendarz jest dostępny. Jeśli nie posiadamy kalendarza, musimy go utworzyć. Ja taki kalendarz utworzę na koncie UZ, aby nie było konfliktu ani podglądu do moich prywatnych kalendarzy. Po zalogowaniu na stronie google.pl wybieram aplikację Google i kalendarz. W sekcji Moje kalendarze mogę ją zwinąć i tutaj utworzyć nowy kalendarz. Jakiś kalendarz tymczasowy. Materiał do filmu. Utwórz kalendarz. Kalendarz powstał. Udostępnij publicznie. Muszę wybrać tę opcję, albowiem tworząc kalendarz na koncie UZ-u, materiały w nim zawarte byłyby dostępne tylko dla jego pracowników i studentów. OK. Pobieram link do udostępniania.
I w trybie edycji mogę wstawić przycisk bądź osadzić hiperłącze na tekście. Wybierzmy przycisk. Wklejam link. Wstaw. Opublikujmy i odświeżmy. Sprawdzamy, jak to działa. No niestety nie będę teraz klikał na ten hiperłączu, albowiem otworzy się wówczas mój prywatny kalendarz, który wyświetli Państwu wszystkie moje prywatne terminy. I na te terminy nałożyłyby się, jeżeli bym to zaakceptował, terminy kalendarza Temp utworzonego na koncie UZ-u. Dlatego też to rozwiązanie nie wydaje się dobre. Jak zatem można osadzić na prywatnym koncie kalendarz pochodzący na przykład z konta UZ-u albo jeden konkretny kalendarz dostępny w ten sposób? Przejdę na konto UZ-u. Tutaj widzę nowo utworzony kalendarz. Wybiorę wyświetl tylko ten. O, czyli widzę dane tylko z kalendarza o nazwie Temp. Tutaj może sobie utworzę jakieś wydarzenie. No niech będzie. O, nie kombinujmy, starczy. Tak. Możemy przeedytować. Wydarzenie zawsze można edytować. Tak. I teraz jak osadzić ten konkretny kalendarz na stronie internetowej? Wybieram trzy kropeczki, ustawienia i udostępnianie. Przypominam, że już żeśmy udostępnili publicznie ten kalendarz. Jedziemy troszkę niżej.
I tutaj mamy kod do umieszczenia na stronie. Trzeba kliknąć, aby zaznaczył się cały i Ctrl-C skopiować. Przechodzę na stronę, którą tworzę, do trybu edycji i tak jak to było w przypadku map, wybieram, będąc na przykład tutaj, opcję umieść. Umieść kod i wklejam skopiowany przed chwilą kod kalendarza. Tutaj widzę jego rozmiar 800 na 600. Nie wiem, czy to będzie odpowiedni rozmiar. Zawsze można tu wrócić i te dwie wartości zmienić. Na razie nic nie zmieniam. Dalej. Wstaw. Tak, widzimy, że wprowadzone wydarzenie się pojawia. O. I kalendarz ustawiamy w odpowiednim miejscu. Jeszcze by chyba trzeba go troszeczkę rozciągnąć. O. No a powiedzmy, że niech tak będzie. No jeszcze troszeczkę tutaj. Tak. Opublikujmy. Odświeżamy. I kalendarz jest dostępny na stronie internetowej. Na własnych stronach powinni Państwo zastosować właśnie to rozwiązanie. Zobaczmy jeszcze tylko, jak to będzie wyglądało, gdy ja, jako właściciel kalendarza, opublikuję nowy termin spotkania na przykład. Tak. Kolor, opis, to sobie zostawmy. I bardzo ważna opcja, ale to tylko dla właściciela kalendarza, to są powiadomienia. Kiedy powinno pojawić się to powiadomienie? Na przykład jeden dzień wcześniej, tak? Zapisz. Spotkanie, znowuż ten sam problem.
Spotkanie pojawiło się w kalendarzu. I przypominam, ja to robię teraz na koncie UZ-u. Strona jest opublikowana na koncie prywatnym. Kalendarz został udostępniony publicznie dla każdej osoby. Zobaczmy teraz, jestem na stronie opublikowanej. Odświeżę ją i dany termin pojawił się. W ten sposób można informować klientów o pracy sklepu, urzędu, szkoły itd.